Witam, witam! Po przerwie. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Na 4Life jesteśmy elegancko dzisiaj. Na ekranie tutaj proszę donaty, które mi przysyłaliście. Za wszystkie bardzo dziękuję oczywiście i pozdrawiam. Widzowie, mamy już 1780 subskryberów na kanale. Mało brakuje nam do 2000. Także zachęcam, zachęcam, zachęcam tutaj do zostawienia subika, a i dzwonka, bo warto być na bieżąco. O i co? Dzisiaj dodali jakąś wyspę, gdzie to jest, tu będzie. Wczoraj około 22 dodali nową wyspę na serwis. Znajduje się ona tutaj, tak po środku Martin Bridge'a i Followa, więc dzisiaj to sobie ogarniemy. A tak jeszcze zanim to zmieniliśmy bazę organizacji. Mamy teraz bazę na G2. Chyba będziemy z Bucisza lecieć na tą wyspę, bo prawko zostało mi odebrane, niestety. I tak tutaj się to prezentuje. Fleszyk, Clover, Clover chyba też na malinach, Comet na malinach, Voodoo pierwszy na serwerze. No pojazdy jak pojazdy, Elegy mamy dużo. Tam reszta jakieś longi, Sand Kingi. Chyba że Helką sobie tam podlecimy. Sprytnie. To chyba Helka będzie najlepszym wyborem. Tylko muszę dymać na drugie piętro, bo tam chyba wejście jest. Tak, jest. Jest tu Helka w ogóle? Są dwie. To lecimy czerwoną, bo szybsza. Helką mogę, na luzie. Tylko ciekawe, czy mam zbindowane latanie na Helce. Nie mam, no to se przebinduję na szybko. Dobra, jestem, działa to? No coś tam działa, na strzałkach nie mam. Dobra, lecimy i tak. A tu paliwo, kurwa, niezatankowane. Dobra, co jest? Co z takich nowości? Nowości jest nowa 911, czy 112, o, 911 też działa, 112 też działa. Mamy nowy panel wezwań. Można sobie wybrać do saptów, do samdów, do saftów. Podświetla nam się to lekko. I tu sobie piszemy siema, help, albo porwali mnie i RP se odgrywacie albo coś. Albo możecie tam saftom zgłosić tam drzewo powalone, czy też plamę oleju na drodze. Szkoda, że pod tym panelem nie ma Sara, tylko jest znów te, znaczy znów, wciąż jest te zgłoszenie wezwij lawetę. No, to niezłe drzewa, bym sobie tutaj przykurwił lekko.
No i przed nami już widzimy wyspę, całe te. Gdzieś tu musimy znaleźć, jak to się nazywa? No, tu jest na tym salonie przed nami. Helipad, o, helipad, no właśnie. Dobra. Ja to latać nie umiem. Ale myślę, że problemu z wylądowaniem nie będzie. O, jeszcze na sam środek prawie. Dobra, wsiadamy z tego, bo to nakurwia mi po uszach. O, zgasło. Dobra, jesteśmy na Blueberry Island, English. I co, może se wejdę na tego Discorda Project Company. Tam było większe takie ogłoszenie, a tego nie przechwytuję tutaj. Od 2 tygodni pracowaliśmy nad czymś nowym dla was. Wysyłałem jakieś przecieki i część z was się domyśliła, ale w końcu mogę to oficjalnie potwierdzić. Stworzyliśmy wyspę i zawitała już dziś na serwer, czyli wczoraj. A znajduje się na niej kilka nieruchomości, mechanik wraz z nowym warsztatem tuningowym oraz wulkanizacją, stacja dla pojazdów lądowych oraz wodnych, salon DSD. No, to tak o, na wstępie. I tak o, kurwa, tak o, normalnie. Da się tu zejść jakoś szybko? Tu na budkę na przykład? No i bez stracenia HP. Proste. Dobra, zaczniemy sobie od jakby tego mostu. Od początku sobie zaczniemy. Tam jakaś tablica była. Sobie ją ogarniemy. Kurwa, może to z aparatu wezmę. Blueberry Island. Nie wiem, to się Island czy Island, kurwa, czy ta... Island. Kurwa. Island.
Island.
Island się czyta. No już wszystko jasne. Sizu, o. Fepero. Dobra, Blueberry Island, autorzy Bilu, Lampek, Avenged, Ekstazy, XQart, Jabłko, Zbyk, 416 obiektów. Wyspa zajmuje 2,55 MB. Tworzenie wyspy zajęło nam 2 tygodnie. Otwarcie wyspy, no jak mówiłem, było wczoraj. I tutaj logo Project Company jest super. O, jeszcze tam, jeszcze Sebix pisał, że pozdrawiam. On tu stoi? Nie, to nie on. Że pozdrawia. To pozdro, Sebix. Już nie będę pisał. O, śmiechu warte, on odśnieża. O kurwa. No tu jest wjazd spoko, fajen. To jeszcze by barierki chyba się przydały, bo tutaj... O, już widzę te auta w wodzie. No ta woda jakoś taka bardziej niebieska się wydaje tutaj, nie wiem. Lampy są tutaj spoko, tak jakby przymocowane. Tak jakby w moście są, wystają z mostu. To spoko wygląda, o kurwa. Śpisz? Nie. Nie, kurwa. O, dobra jest. O, tam mamy mecha. Tu chłop babki robi z piasku. Jakiś kid. Tam se leży Janusz. To Luki 16, 100%. I co? Co tam dalej? Jakieś domki, salon. I tam jeszcze przejdziemy se. To w nocy może lepiej wygląda. No, mamy noc. Kacperek, dziecko, Kubuś.
Piotr, ratownik. Tu domek pewnie będzie, to wszystko na licytację pójdzie. No śmiesznie, bo wczoraj podjechaliśmy na chwilę tutaj o północy albo 23 ogarnąć, co tu się dzieje, to chłopy normalnie na te domki kampili, a tu wszystko na licytację idzie. Mech. Spoko, że mech przy autostradzie będzie na tej wyspie. Wulkanizacja. O i tu tuner będzie. Śmiechu warte. Tu kolejny domek. Tutaj spora nawet posesja jest. Pewnie możemy się spodziewać tutaj kursów z kuriera na te domki. Ten domek na przykład też jest spoko. Mamy podjazd, garaż z tyłu. I z tyłu jeszcze dużo miejsca jest. A tam widziałem jeszcze inny domek. To tutaj jest Mati, graficiarz, Fabian, spadochroniarz, jak on hot doga kręci. Tu coś jeszcze jest, bankomat mamy. No tutaj jest ta stacja dla łódek. Tutaj salon. Do salonu na koniec tam sobie pójdziemy, jak będziemy pod helkę już podchodzić. Obkrążymy sobie to trochę. Tutaj też domki, a tutaj ten domek, o którym myślałem. Tutaj domki to z Whitewood, tak jakby są, tylko nie ma tu tych krzaków. Jakby nie było tej siatki, dałoby się stamtąd jakieś pojazdy wyprowadzić. A tak, tutaj to wąski przejazd. Tutaj willa jest, rozumiem. Tutaj nawet spoko, jest spory podjazd po jednej stronie, można sobie pojazdy poustawiać. Pewnie jakaś tutaj baza organizacji będzie. No tutaj dość szeroko jest, to na luzie. Te garaże pewnie, a jakby te garaże dało się otwierać, chociaż nie wiadomo, może będzie się dało. To tam w środku by sporo jeszcze miejsca było. No i mamy wyprowadzenie do plaży jeszcze. Do plaży, do wody, nie wiem. Balkon, tam co jest? A tam już jest blueberry. Spoko opcja. No i co? Tu jeszcze jakaś klientka, Zuzia, tu grzybiarz, sperek grzybito. Co to na tyle by było? No i tu po środku jeszcze domki. A tu jakiś fontanna. Romantyk Patryk. O, życie se można odnowić. Co jest, kurwa? Nie będzie trzeba grzać do Las Venturas na szpital, tylko będzie można sobie tu na środek mapy podjechać. Tu Natalka i Bartuś, nieźle. To chyba wszystko. Tu jest chyba wejście na dach, czy nie? Parking dla helikopterów, ta. No i tutaj możemy się pewnie spodziewać odświeżonych pojazdów, modeli odświeżonych pojazdów, które tutaj będą. Co jest? Widać to imię? O, jest Daniel, siema, jest Błażej. Gdzie jest kurwa Zbyszek? A gdzieś widziałem screena, O wycieku, nie wiem, ktoś to wstawił gdzieś, że nowa podmianka Admirala. O, mam dwa screeny, to wam wkleję tutaj, jakby z dokładką na dole. Nie wiem, co tu się jeszcze zmienia. No chyba z tyłu antena jest, wystaje z bagażnika. W sumie nie wiem, bo nigdy nie miałem Admirala. Ale wygląda nawet spoko taki merc. Z gierki mnie wyjebało i sobie czekamy na taksi, a co? No, fast taxi jeszcze, tak, tak. Za darmo. Kasa niby nie będzie pobierana, ale tu trzeba posmarować trochę. Dziś twój szczęśliwy dzień. Ile? 1K? Ta, będzie git. Dziena, widzenia. Dobra, jesteśmy już w Blueberry. I co? Zawijamy Hugokopter. Z czego... Co jest, kurwa? Z czego zatankujemy? Chyba w LV to jest. Stawimy na bazę i będziemy zawijać, bo co z nowości więcej to nie wiem. Ale ten jeszcze... Były kurierki takie świąteczne, czerwone, to zostały zmienione z powrotem na podstawowy model. Tu jest naprawa, to naprawa chuj jest naprawiony. Gdzie jest stacja? O tam gdzieś. Binko, sale. Nieźle. Hamuj, kurwa. No, zatankowane. 200. Zawijamy na bazę. No i co, widzowie? To było na tyle z dzisiaj. Jak się podobało, to łapka w górę. Siema!